Witajcie, moi drodzy widzowie, kolejne pełne omówienie kampanii, tym razem Malagor, Mroczny Omen Zwierzoludzie. Dowiecie się tutaj tak naprawdę o Malagorze, o jego umiejętnościach, co, co warto wybierać, o technologii, o rozwoju hordy, gdzie się najlepiej wybrać, kogo zaatakować, kogo nie zaatakować i jak powinien mniej więcej wyglądać przebieg tutaj kampanii i również toczenie bitwy, jak i rekrutacja armii. Jeśli chcecie mieć wcześniejszy dostęp do wszystkich materiałów, wystarczy sobie wybrać jakąś opcję wspierającego. Dziękuję oczywiście wszystkim wspierającym dotychczasowym, którzy tutaj wspierają ten kanał, jest to dla mnie bardzo ważne. Zacznijmy w takim razie od Malagora Mroczny Omen. Jest to oczywiście dosyć dobry, legendarny lord z wielu względów. Chociażby z tego względu, że jak sobie tutaj zauważycie, ma on oczywiście skrzydła, czyli lata. Jest to dosyć dobra opcja, tym bardziej, że to jest połączenie dodatkowo czarodzieja i powiem szczerze, bardzo mocnego czarodzieja, z tego względu, że na późniejszym etapie, jak będziecie mieli tutaj opącza kruków, bierną otrzymujecie oczywiście umiejętność bezkresne stado zagłady. Co nam daje oczywiście takie stado zagłady? Zadaje wszystkim do trzydziestu pięciu metrów obrażenia od dwunastu do dwudziestu czterech. Oczywiście działa wtedy, gdy on oczywiście walczy w zwarciu. To nie jest tak, że non-stop to działa, to nie ma tak dobrze. Ale to nie ma wtedy żadnego problemu, bo możemy na przykład wylądować w, na polu bitwy, otoczyć go innymi jednostkami i nie będą mu powiedzmy nic za specjalnie robili. Ale przejdźmy może po kolei. Omówimy teraz najpierw Malagora. Z takich ważnych rzeczy mamy tutaj dosyć dobry artefakt na siódmym poziomie, więc warto tą bitwę stoczyć chociażby z samego limitu rekrutacji szamanów, czy tam koszty wnoszenia budynków hordy, bo minus dwadzieścia pięć procent na budynkach hordy. Jak sobie zauważycie, jest to naprawdę sporo, bo budynki kosztują dużo, dużo naprawdę kosztują, a to daje naprawdę sporo zaoszczędzonej gotówki i możecie wtedy dużo szybciej rozwijać swoją hordę. Wracając już tutaj do Malagora, tak jak wspomniałem, jest to bardzo mocny czarodziej i jest latający, więc to są naprawdę mega mocne cechy. Jak gdyby niektórzy lordowie to mieli, byliby zdecydowanie mocni. Najważniejsze, jeśli chodzi o jego magię. Magię on ma oczywiście pomieszaną. Bo jak sobie zobaczycie, macie stado zagłady, czyli idealna masówka na wrogów. Oczywiście bezwład, czyli mega mocne osłabienie przeciwnika. Bardzo, do, wa-, bardzo dobrze się sprawdza w wielu sytuacjach i też poruszę, w jakich sytuacjach warto to użyć. Wahadełko półcienia, czyli znakomity wiatr, który zadaje ogromne obrażenia. Oczywiście to są obrażenia bardziej na liczebne jednostki, czy jakaś tam piechota najlepiej, może kawaleria. Na potwory oczywiście tego nie używamy. Czar zagłady i mrok, no też czar przeze mnie tak nie za specjalnie lubiany. Z wielu względów, że no, zdjęcie dyscypliny przeciwnikowi, no to nie zawsze się to po prostu przydaje. Mamy też opącza Goroka, czyli bardzo mocne wzmocnienie danej jednostki. Najlepiej to oczywiście rzucić albo na mega mocnego potwora, albo na bardzo mocną piechotę. Na jakieś słabsze jednostki nie ma sensu tego wrzucać.
Oczywiście mamy jeszcze dzika domena, czyli przyzwanie Cygora, co może się sprawdzić w wielu sytuacjach. Cygor to oczywiście potworek, który ma tak naprawdę za zadanie mm, rzucać kamieniem <laughs> i trafić dosyć mocno w daną jednostkę. Najlepiej moim zdaniem chyba w piechotę. No i oczywiście bierna umiejętność, większy magiczny przewodnik, czyli magiczne mistrzostwo zwiększone i czas odnawiania mocy. Pamiętajcie, że magiczne mistrzostwo to jest natężenie siły czarów, więc to jest ważne. Naprawdę to jest ważne. <laughs> Jeśli chodzi o to, co najlepiej na nim wybierać, bo to jest ważne, żeby to poruszyć taką kwestię z tego względu, że od dwunastego poziomu odblokują nam się tutaj jakby drzewko, takie dosyć mocne umiejętności, bo tu mamy wrogą dyscyplinę minus dziewięć, mamy też rezerwę mocy, wzmocnienie dla naszych jednostek, koszty działania, bohaterów szamanów, no i ta bierna umiejętność zagłady. Najważniejsze jest oczywiście to, to, to raczej nie za bardzo, choć tutaj jest odporność armii na ostrzał, więc to się jeszcze może faktycznie przydać. Kontrola wydaje mi się, że nie bardzo, ale to jest też potem ważne. Jak sobie przejdziecie dalej, ważne jest też to, żeby zwiększyć jego pancerz i obronę w zwarciu, bo ta umiejętność oczywiście, tak jak mówiłem, działa, gdy walczy w zwarciu. Więc to jest ważne. No i mamy też wzmocnienie potworów i wzmocnienie samego lorda. Z lordem musicie wiedzieć tyle, że jest to lord, który ma latać, zadawać obrażenia czarami i tak by osłabiać przeciwnika. Nie macie tutaj magii za bardzo wzmacniającej, tak jak mówię, nasze armię. No jedynie nie licząc tutaj tej oponczy, ale to jest też wzmocnienie kosztem pancerza, więc na to warto zwrócić uwagę. Warto na pewno wykupić odporność na ostrzał. Z tego względu, że to jest latający lord, no jest szansa, że mogą go powiedzmy gdzieś tam ustrzelić. M- może powiedzmy na Malagor na samym początku nie ma za specjalnie takich frakcji, co mają bardzo dobrych strzelców dookoła, więc powiedzmy, że zastrzelenie go jest dosyć trudne, ale jednak jest to powiedzmy moim zdaniem bardzo możliwe. Z tego względu, że on też nie posiada żadnych regeneracji, więc musicie na to zdecydowanie uważać. Z takich ważnych rzeczy, jeśli chodzi o magię, bo u niego moim zdaniem najbardziej powinniśmy działać na zasadzie magii, czy odblokowywać drzewko tego, tego. Tutaj wydaje mi się, że nie ma sensu za specjalnie iść na razie w, na początku w czerwoną ścieżkę. No niebieską można, jeśli będziecie potrzebowali faktycznie dużo kasy, to warto się w tą ścieżkę wybrać, albo na przykład kradzież itemu, bo tu też jest dosyć duży procent. Ale powinniście się skupić na tych dwóch. No i oczywiście jak już będzie dwunasty poziom, no to jak najszybciej odblokować oponcze kruków, bo tak jak mówię, opończa kruków jest mega mocna, jak będziecie walczyć z dużą ilością przeciwników, jak nie wiem, umarli, skaweni, orkowie, no to to jest najważniejsze, żeby otrzymywać jak najmniejsze straty i dużo golda zarobić i tak samo szybko zlevelować naszego lorda. Więc to jest ważne. Z tych ważnych mechanik zwierzoludzi, jak sobie zajmujecie dany teren, macie możliwość wzniesienia kamienia stada. Jeśli oglądaliście już pierwszy, powiedzmy, odcinek o na przykład Khazraku, no to mniej więcej już będziecie coś kojarzyć. W skrócie mamy tak.
Tu jest pokazany obszar, na którym otrzymujecie dodatkowe punkty zniszczenia. Gdy otrzymacie powyżej dziesięciu punktów zniszczenia, możecie odprawić rytuał. I te punkty wam wskoczą wtedy tutaj do tej górnej granicy, co jest zatem bardzo ważne. Jak te punkty wskoczą do górnej granicy, to wtedy macie odblokowane konkretne bonusy, jak na przykład limit armii, koszty wznoszenia budynków hordy i tak dalej, i tak dalej. I tak samo odblokowuje dodatkowe możliwości werbunkowe do konkretnych tutaj jednostek. O tym musicie na pewno pamiętać z tego względu, że mamy coś takiego jak limity i mamy coś takiego jak wznoszenie w budynków w hordzie. Wznoszenie oczywiście budynków w hordzie odblokowuje wam możliwość rekrutowania konkretnych jednostek. Nie zwiększa oczywiście to limitów, bo limity zwiększamy zagrozę, którą zaraz tutaj wam oczywiście pokażę. Ważne, jeśli chodzi o budynki, mamy tutaj cztery takie unikatowe budynki pod kątem pozyskiwania grozy tutaj, więc to jest budynek niezbędny, zawsze to kupujecie. Wzgórze Ostrzy, czyli szansa na większe przychody, szansa łupów i tak samo umiejętność, która daje wam bonusy do walki. I również sterta miechu, czyli zwiększenie spaczenia. Pamiętajcie, że spaczenie jest o tyle dobre, że komputer, jak, znaczy przeciwnik, jak będzie miał tutaj spaczenie, to będzie otrzymywał wyczerpywanie, więc jest to naprawdę dobre. Wyczerpanie przeciwnika jest to bardzo dobra zasada. Wróćmy jeszcze tutaj do budynków. Ten budynek jest moim zdaniem czasem niedoceniany i bardzo ważny, z tego względu, że limit rezerwy mocy jest zwiększany. Odblokowuje wam możliwość rekrutowania różnych szamanów, bo mamy tutaj domenę bestii, mamy domenę cienia, mamy domenę śmierci, więc jest tego dosyć sporo. Ale daje nam na przykład na drugim poziomie po pierwsze kuroliszka, bardzo fajnego potworka, a po drugie otrzymujemy umiejętność głazotrzask. Jest to oczywiście umiejętność podczas oblężeń, obl- bitew oblężniczych, może tak, i wtedy macie możliwość rozwalenia bramy czy tam e, jakiegoś muru jednym strzałem, więc warto o tym pamiętać. Tym bardziej, że zwierzoludzie, powiedzmy, z tymi oblężeniami, no tak na początku może być naprawdę trudno, gdy nie mamy na przykład Cygora, nie mamy takich dosyć mocniejszych potworków, to może robić jakiś tam powiedzmy problem. Poruszając już tutaj kwestię jeszcze bohaterów, których macie do powiedzmy zrekrutowania, możliwości zrekrutowania, jest to Wargor, Minotaur i oczywiście Szaman. Wargor daje wam na przykład regenerację armii, tempo uzupełniania strat, jak dobrze pamiętam, chyba dziesięć procent. Minotaur oczywiście szkoli, jeśli chodzi mi bardziej o te umiejętności, co macie tutaj. Minotaur właśnie ma szkolenie, Wargor ma leczenie, a oczywiście szaman ma otrzymywanie po bitwie, szansę na otrzymanie po bitwie magicznego artefaktu. Jest to ważne, pamiętajcie, że minotaury bardzo dobrze się sprawdzają na dużych przeciwników, bo nawet do tego mamy bonus, więc gdybyśmy walczyli z takim Skarbrandem, który jest jednak potworem, to warto jest po prostu na niego takiego Minotaura powiedzmy delikatnie wysłać. To jest wtedy dosyć dobra opcja. Nie mówię, że ten Minotaur z nim wygra, bo raczej z nim nie wygra jeden na jeden, ale powiedzmy jak wyślemy go jakiegoś takiego olbrzyma, to już wygląda sytuacja dużo lepiej. Przejdźmy w takim razie dalej. Z budynków ważne jest to, żeby sobie wybrać jakąś ścieżkę i nie za szybko tą kasę wywalić, tak bezsensownie. Ważne jest to, że tutaj po ostatnich D L C-kach powiedzmy, że otrzymaliśmy Kongorny i Pestigory. Są to bardzo dobre jednostki piechoty, które mają mega mocne bonusy przeciwko też właśnie potworom. Przedzi-, przebicie pancerza jest dosyć spore, bonusy, które tutaj też posiadają, są naprawdę mega dobre. Zwierzoludzie najważniejsze, na czym muszą polegać, jest to oczywiście zasadzka, czyli jak wyjdziecie sobie tutaj lordem, a bo teraz dałem budynek, dobra. Jak wyjdziecie sobie lordem, no co jest? Czemu on się nie chce ruszyć? O, dobra. Jak wyjdziecie sobie lordem, macie tryb zasadzka zwierzoludzi, to jest najczęściej oczywiście używane. Macie też korzystanie ze głębokich zwierzęcych ścieżek, czyli takie teleportowanie się na tunelach, jak krasnoludy, skaweni, orkowie, więc to jest ważne, żeby tego używać. Plądrowanie, no i standardowo właśnie ta zasadzka, znaczy ten obóz, ukryty taki obóz, oddaje wam najwięcej co? Odporności na wyczerpanie. Mamy też coś takiego jak zwierzęcy szał, który daje wam tutaj konkretne bonusy. Tu macie nawet napisane, e, jakie bonusy co dokładnie daje. Zwierzęcy szał to główny sposób na zwiększenie rozwoju hordy zwierzoludzi. Bierność wobec wrogów i ponoszenie strat w bitwach sprawia, że zwierzęcy szał znacznie wygasać. No, zacznie, nieznacznie. <laughs> Więc o tym warto wspomnieć. Punkty grozy, bo to jest ważne. Za punkty grozy mamy tak naprawdę cztery, w sumie, no w sumie trzy ścieżki. Jest to oczywiście zwiększanie limitów do potem możliwości rekrutacji, jak tutaj macie możliwość dwóch jednostek do zrekrutowania. Przejdziecie sobie właśnie, a tu mamy zablokowaną rekrutację, bo zajęliśmy miasto. No dobra. Jak wejdziemy po prostu do miasta, to zobaczcie sobie, że macie tutaj pokazany limit. Limity oczywiście zwiększacie za grozę. Grozę dostajecie albo z budynków, bo mamy też to napisane, albo budynki, albo bitwa, wykonywanie jakichś zadań, siła o umiarkowanym poziomie zwierzęcego szału też nam oczywiście daje to nagrody. Więc o tym warto pamiętać. To nam daje dosyć sporo, bo to jest najważniejsza mechanika. Tu również macie pokazane odznaki zniszczenia, ile potrzebujemy tych oznak zniszczenia, żeby odblokować konkretnie zwiększanie limitów na danych jednostkach, czyli to macie ten pasek u góry. I to jest oczywiście zdobywane poprzez zajęcie i zrobienie kamienia tutaj, e, kamienia stada.
I jak macie kamień stada, macie też tutaj pokazane, na jakim obszarze otrzymujecie po prostu punkty. Czyli jak walczycie na tym terenie czerwonym, otrzymujecie te punkty zniszczenia i potem odprawiacie rytuał i one wskakują, zaczytują się tutaj. Ważne jest to, że jeśli odprawicie już tam rytuał, to nie macie możliwości drugi raz odprawienia rytuału w tej samej lokalizacji. Wtedy musicie zająć, na przykład zrobić kamień stada, nie wiem, w Morheim, no i wtedy znowu, albo tutaj, o proszę bardzo, tu zrobicie kamień stada w Forcie Krzywego Kła i macie pokazane, do jakiej strefy otrzymujecie znowu, powiedzmy, te punkciki. To jest ważne, więc pamiętajcie na pewno o tym. Wracając jeszcze delikatnie tutaj do kupna, powiedzmy, za te punkty grozy. Możecie kupić legendarnych lordów, co jest bardzo dobre i polecam oczywiście Morgura i Tauruxa najbardziej kupić, z tego względu, że oni jakby najszybciej się zwrócą i są bardzo mocnymi lordami, moim zdaniem mocniejszymi niż na przykład taki Khazrak. Tak samo macie zwiększanie możliwości rekrutacji konkretnych lordów poszczególnych, więc możecie sobie cisnąć na przykład we wściekłe byki, czy w minotaury, w argory, w szamany. Tak samo mamy ulepszanie takie standardowe, czyli dany poziom kamienia stada będzie na wyższym poziomie już na samym starcie, jak go stworzycie. Nie będziecie musieli go ulepszać. Mamy też możliwość, że nowe armie hordy będą zaczynały na wyższym poziomie, czyli na przykład jak tutaj macie, my zaczynamy na pierwszym, no to potem mamy drugi, trzeci, więc to też jest bardzo fajne, bo na przykład na trzecim, jak sobie zobaczycie, już mamy dostęp do większości jednostek, więc jest to naprawdę spoko. Jeśli chodzi o kolejne gdzieś tutaj ulepszenia, mamy oczywiście lordowie, bohaterowie werbowani są z piątym poziomem, dziesiątym, piętnastym i limit armii, ale musicie pamiętać o jednym, jak sobie najedziecie na konkretną ścieżkę, no tu jest akurat tylko na jednej ścieżce pokazane, że musicie osiągnąć ósmy poziom zniszczenia, czyli ósmy poziom to jest ostatni poziom zniszczenia, czyli tych punktów trzeba mieć dosyć sporo nastukanych. Ważne na pewno jeszcze jest to, że jak sobie wejdziecie w rekrutację, macie pokazany limit jeden na jeden. To jest trochę na zasadzie mm, królów grobowców. Tutaj musicie właśnie robić kamień zniszczenia, znaczy zbierać punkty zniszczenia, żeby ten limit armii się zwiększał. Ewentualnie, tak jak mówię, wykupić tutaj, ale to jest dopiero na ósmym poziomie. Ale jest fajny, powiedzmy delikatnie trik, że jeśli na przykład taki Morgur, który jest tutaj, przetrwa, a wy zdobędziecie tysiąc dwieście punktów e, grozy, macie możliwość go wykupienia. I pamiętajcie o jednej ważnej zasadzie. zasadzie. Jeśli będziecie chcieli wykupić danego lorda, najlepiej wiedzieć, czy on faktycznie jeszcze żyje. Jest to mała szansa, żeby się o tym dowiedzieć, zależy gdzie zaczynamy i w jaką stronę zmierzamy, ale mimo wszystko mm, Taurux jest duża szansa, że raczej przeżył i Morgur, więc też mimo wszystko warto sobie ich kupić. I jeśli oni będą żyli, to nie potrzebujecie tego limitu dodatkowego na armię, bo będzie powiedzmy ten lord zrekrutowany. Gorzej, jeśli jego frakcja przegrała i kupicie powiedzmy danego legendarnego lorda, to dopóki nie zdobędziecie większego limitu na armię, nie możecie go zrekrutować. Ale to jest bardzo ważne, żeby o tym po prostu pamiętać. Z w sumie takich przedmiotów ważne są do... Powiem tak, możemy kupować przedmioty za gotówkę. Te przedmioty są na zasadzie albo sztandaru, albo po prostu takiego pomocnika, którego możecie nakładać tutaj w slotach, więc warto o tych pomocnikach pamiętać. Bo jak sobie kupimy na przykład pomocnika, przykładowo tutaj mieliśmy bardzo fajnego, bo to jest zasięg ruchu na mapie i zasięg wzroku w kampanii na mapie, więc wtedy możemy sobie tego pomocnika tutaj przerzucić i daje nam to dosyć sporo, bo dziesięć procent biegania więcej po mapie jest to naprawdę sporo, tym bardziej, że dziesięć z pomocnika, dziesięć za olbrzymie kopyta, już mamy dwadzieścia ruchu na kampanii więcej, a ten ruch zawsze się przydaje. Jeśli chodzi o walkę, muszę tutaj w skrócie powiedzieć tylko to, że powinniśmy działać na zasadzie zasadzki, nie powinniśmy na takim otwartym terenie za specjalnie walczyć, tylko że problem troszkę jest tego typu, że Malagor jest na takiej lokalizacji na pustyni, że tutaj tego lasu za specjalnie nie uświadczymy, więc musimy bardzo na to uważać. Ale plus jest taki, że większość jednostek zwierzoludzi ma coś takiego jak straż przednią, czyli możecie umieścić ich w dosyć, powiedzmy, dogodnej lokalizacji podczas bitwy, żeby szybko na przykład zablokować strzelców, artylerię przeciwnika, więc na tym musimy bazować. Pamiętajmy, że Malagor ma bardzo mocne tak naprawdę właśnie tą oponczę kruków, tylko umiejętność bierną i standardową za manę i warto to wykorzystywać w dużych skupiskach wrogów. A jeśli chodzi o to, gdzie najlepiej się wybrać, ja osobiście jestem trochę takim, delikatnie mówiąc, dzikiem i najbardziej bym się wybrał, żeby pokonać Skarbranda, ale zachęcam bardziej, żeby jednak pokonać sobie tutaj, jak sobie zauważycie, em, oczywiście kogo? No pokonać oczywiście e, Morkheim, czyli tutaj mamy wampiry i zabrać się za wampiry, za orków, za skawenów. To są frakcje, które powiedzmy bez problemu powinniście pokonać, tym bardziej na samym początku tacy skaweni, orkowie, czy tam wampiry nie są mocnymi wrogami. No na późniejszym etapie to już zdecydowanie wychodzi gorzej, więc warto o tym pamiętać i wydaje mi się, że to by było tyle. Jeśli chodzi o technologię, technologia działa na tej zasadzie, żeby odblokować konkretne ścieżki, musicie wykonać konkretne czynności, jak tutaj wygraj pięć oblężeń, tutaj masz wygraj pięć bitew w trybie zasadzki i wtedy odblokujemy jakby konkretne bonusy do konkretnych jednostek, czy tam frakcyjne. Mamy również na dole takie powiedzmy mrogi wojny, różne takie dodatkowe bonusy, które są bardzo mocnymi bonusami dla całej jakby frakcji.
I one są jakby troszkę trudniej do zrobienia, bo tu mamy wygraj bitwę posiadając w armii przynajmniej czterech bohaterów. Powiedzmy trudne, nie trudne, da się to w miarę szybko ogarnąć, ale tutaj na przykład posiadaj trzy postacie na poziomie piętnastym, no to tu na przykład już troszkę dłużej tego potrzebujemy. Wykonaj pięć e, takich ofensywnych działań bohaterami, ale powiem szczerze, że da się to zrobić. Tak samo jak wygraj cztery bitwy w jednej turze. No, są to na przykład dosyć fajne bonusy i fajne zadania i dają naprawdę ogromnie dużo. Więc warto o tym pamiętać, warto zaplanować ruch tak, żeby jak najwięcej i jak najszybciej wykonać te bonusy, żeby odblokować oczywiście jakby odblokowanie tych bonusów, bo to jest ważne. Z armii musimy pamiętać o tym, że musimy opierać się w większości na szybkości, na zasadzce, ukryciu, załatwienia strzelców artylerii i na pozyskiwanie punktów grozy. Więc o tym pamiętajcie i wydaje mi się, że to tyle. Najlepiej się wybrać w tą stronę. Jest to dla was po prostu bezpieczniejsza ścieżka, bo możemy się wybrać na przykład w dół, bo powiedzmy, że królowie grobowców nie są wybitnie jakąś ciężką frakcją, ale jeśli przegracie z walkę ze Skarbrandem, to się po prostu możecie już nie pozbierać i to jest moim zdaniem bardzo trudne. Tu macie pokazany też kamień zagłady, znaczy kamień stada. <laughs> Trochę nazwy mi się mylą. I tu otrzymujecie oczywiście możliwość werbowania niektórych tych jednostek, więc jest to ważne, ale również dostajecie takie bonusy tutaj. I zobaczcie sobie, że na przykład wybudowanie tego budynku na trzecim tierze groza pozyskiwana z bitew frakcyjnie dwadzieścia procent. Jest to naprawdę cholernie dużo. Tak samo limit rezerwy na wszystkie krwawe ziemie. Tylko musicie pamiętać o tym, żeby to utrzymać, więc tu musi być dosyć dobry garnizon i musicie odblokować oczywiście ulepszenie na trzeci poziom stada, kamienia stada. Więc o tym pamiętajcie, jest to bardzo ważne, bardzo mocne i ta mechanika wtedy z punktami grozy jest o tyle dobra, że macie dużo tych punktów grozy, więc możecie rekrutować bardzo dużo mocnych jednostek, zwiększać te limity i bardzo szybko się rozwijać. Ogólnie zwierzoludzie są bardzo potężną frakcją, może na początku bardzo trudną, bo jeśli ktoś w ogóle zaczyna grę z Total Warem, no to zwierzoludzie mogą być trudną frakcją, ale daje ona naprawdę mega wiele przyjemności w późniejszym etapie, więc wydaje mi się, że warto. Dzięki za oglądanie, jeśli macie jakieś pytania, czy coś tutaj było niewyjaśnione, o czymś zapomniałem, dajcie znać w komentarzu, to oczywiście pomogę i odpiszę.